Ale pizgło! Kurwa, co ty, no?
Wyjebałeś mi? Ja pierdolę, gościu.
Co się stało?
Całe 2 dni myślałem o tych statkach.
Chyba nie wiem, co my chcemy robić, kurde, dzisiaj trzeba czekać na Adiego.
A on za ile będzie?
No, napisałem, on mówi, że koło 18 będzie, więc już no niedługo powinien być. Kurde, bo albo na...
Jak kurwa już jest 13. Już nawet kurwa. Co on odpierdala za manewry?
Kurwa, najebany. Dobra, chyba zakon dusz po prostu zrobimy na razie.
No to ładnie. Wszedłem na statek, idę po piwo, zaraz wracam.
Zajebiście.
Ahoj, ahoj, przygodą ma. Już wyruszam z Welni w siną dal.
Super śpiewasz, super.
Ahoj, ahoj. <laughs>
Kurwa, powiem ci, no. Tym polskim raperom to chyba teksty układasz, co?
Dlaczego?
No bo kurde, się tak klei ładnie, że chłopie. Ty nie graj, tylko patrz tu po lewej, tu już akcja jest.
No kurwa. Tam strzelają w niego.
No musimy ten mniejszy zatopić, bo są gracze, a tam są szkielety.
W mniejszym są gracze, tak?
Ta.
Panie kapitanie, ja muszę pod pokład. Deski mam. Zabieramy deski. Amunicja, zabieramy. Zabieramy amunicję. Jeszcze jedno. Chlebek. Gdzie jest chlebek? Gdzie jest chlebek?
Kurwa, one do nas też strzelają, te szkielety.
Przyjąłem. Czemu tu jest tylko ten? No dobra. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Ty, zajebałem chłopa tam.
Ja też. Wyjebałem mu w armatę, aż go odstrzeliło.
Ej, pilnuj statku u nas na dole.
Dobra, już ładnie tylko po kulę przeładowałem. Już idę wszystko tu, kurwa. Ja pierdolę, topimy się, panie kapitanie. Ahoj, ahoj, po wódkę by się szło. Ahoj, ahoj.
Kurwa, mają mało dziur troszkę tutaj.
Panie kapitanie.
Kurwa, jakie downy. Dobra, teraz to będzie akcja. Oho, Adi odpisał. Kurwa, to się będzie działo, Patryko! To się kameruje, to się kameruje.
Kurwa stary. Ja nie wiem, dlaczego ty w ogóle kurwa spierdoliłeś z mojej łajby.
No toś ci mówiłem, pilnuj naszego statku.
No ja.
Dobra.
Krążam cię. Ale zajebiście.
Kurwa, jebnie! Ale pizgło! Tylko czy ta woda się tu leje? Leje się. Oj, oj. Ale on mnie uderzył za zero praktycznie. Dobra, zatopią się. No ale ich zrobiłem.
Pięknie.
Kurwo. Dobra. Spierdalaj. Tylko uważaj jak coś, bo ten.
Bardzo pięknie.
Bo jedna jest na wyspie. Więc żeby...
Co na wyspie?
Typiara. O, czekaj. Dobra, znalazła się, jednak nie ma nikogo.
Bo ja tu krążę, ja jestem obok ciebie.
No to dobrze, dobrze, bo oni się już topią, nie?
No i pięknie.
O, zatopili się.
Ty.
Co tu się odjebało? Zatonęliśmy.
Kurwa, co ty, no.
Jak to możliwe?
<laughs> Miałeś pilnować statku. Weź tą kotwicę podnieś. Chyba, że jest podniesiona. Czekaj, bo my płynęliśmy... Kurwa, gdzie to teraz będzie? Koło fortu, ale którego? Chyba tu, chyba tego, dobra, chyba ten.
No ja nie wiem.
Dobra, lecimy na N gdzieś, płyniemy. Dobra, płyniemy. Ty, ale my nie w tą stronę chyba zapierdalamy.
No możliwe, bo ja na razie skupiłem na machaniu tobie.
No kurwa, na ny miałeś zakręcić. Co ty odpierdalasz do chuja, Manuela?
Płynę dopiero, no.
No jak ty już płyniesz, kurwa, kilometr od wyspy jesteś?
Ja nie, żeby coś, ale ja się sprzeciwiam. Nie będę kierowcą tej łaby. Nie będę kierował tego statku.
Czemu?
Bo raz go zatopiłem, drugi raz się nie da.
Nie, no i chleję, ja pierdolę, kogo mi przysłali?
Dobra. Ahoj, ahoj. Ja się najebałem i się...
<laughs> Kurwa, najebany, nie, nie no.
<laughs>
O, płyną na nas chyba nawet. Kapitan, akcja będzie. Wyjebało ich. Wchodzę do nich na statek.
Dobra.
O kurwa. Nie, nie złapało mnie. Ja pierdolę. Oni chyba chcieli do nas się wjebać z tą beczką, ale coś im nie pykło.
Płynę do ciebie.
Chodź, Adi, bo to jest katastrofa. <laughs>
No siema, cwaniaczki.
Wyjebałem statek, gościu, rozumiesz to?
Zaraz, zaraz, zaraz ci opowiem.
<laughs> Co zrobię?
Człowieku, ja tu
<laughs> Mogę wodę obejrzeć.
No też możesz.
uratowałem statek, mówię, wszystko pod kontrolą, płynę po Erniego, kurwa. Jestem przy Ernim, człowieku, patrzę się, a nasz statek nagle, kurwa, idzie w dno. Mówię, co tu się odjebało? A Erni mówi, kurwa, desek, kurwa, żeś nie dał.
Idę na stream. <laughs>
Pięknie.
Do prawej teraz kręć, do prawej kręć teraz.
Zobaczmy, co tam w tym.
Spokojnie, Erni, jest kręcony.
Skądś to kurwa idzie.
Jest kręcony, jest kręcony.
Pa.
Skręcony gruby blancior już dawno. Proste.
Kurwa, gdzie ty? Ja im na statek wchodzę, kurwa, normalnie.
O kurwa, ja też nie wszedłem na statek.
Łaj, a kurwa, ich statkiem normalnie człowieku płynę.
Dobra, to płyń ich statkiem.
Przejmujcie ich statek.
Już przejmuję im statek, stój, ja im kurwa kotwicę tutaj normalnie napierdalam.
Nie, kotwicy nie rzucaj. O kurwa, chłop u nas, chłop u nas.
No to chuj za późno. Gdzie u nas? Już się wysadzę.
Jak to potem CS Fortnite? Co ty pierdolisz na tym streamie? Jak my statki do odciny dzisiaj.
Ej, dlaczego my ten? O kurwa, topię się, gościu, statek zatonął.
Zabij go tym granatem, kurwa.
Kurwa, dobra, topimy się znowu. Ja pierdolę, no. Dwóch u nas na statku i chuj.
Dlaczego? Ja to chyba po 0,7 muszę pójść, bo jak ja bym...
Po pół litra idź od razu.
<laughs> Pierdolę, co za typa.
Nie no, nie będę siadał.
Kurwa, patrz.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
To jest kurwa upoślad. Ja pierdolę. Lecimy na E, tak, to jest to chyba. Już nawet nie wiem, chyba tak, chyba to jest to. Weź tam pilnuj żagiel.
To znaczy, żeby go podnieść, to...
Ja tylko... O kurwa, tu ktoś może być, tu ktoś może być. Kurwa, nie mam ammo. Nie mam ammo do tego. Gin paruwo. Leży jeden.
A drugi jest w wodzie. Idzie do ciebie, Wendy. Jest na tym, po prawej stronie.
Kurwa, najgorsze jest to, że nie mam...
Dobra, nie zabiliście się jeszcze?
Jeszcze nie. Nie mam amunicji, kurwa.
Dobra, to ja idę zajarać i wrócę. Elo.
Spoko, spoko.
Biorę snajperkę.
Czy mam? Nie no, mam amunicję, to czemu nie mogłem do niego strzelić? O chuj tu chodzi w tej grze, kurwa jebanej.
O kurwa jest.
Ależ mu wypierdoliłem.